Słońce mamy super. To dzisiaj w naszych rozmowach na krańcu świata zajmiemy się, moi drodzy, czymś takim, jak jest, czym jest w zasadzie braai. Dobra, tu już wszystko mamy, teraz tylko mamy i grillka, mamy i żeby wszystko uwędzić. I teraz po prostu się pakujemy, żeby jeszcze najważniejsze rzeczy kupić.
Okej, sekundkę.
No co?
Bo to nie wiem, co to jest.
No grill ziołowy z ziół.
To znaczy, to nie jest... Yy, bo to jest pikantne
No dobry jest na grilla. A pikantny to weźmy ostry.
i to jest klasyczne. Widzisz.
No to weź klasyczny.
Mhm.
To weź klasyczny. Taki o. Będzie... Zdecydowaliśmy się na ten, bo tańszy. No i jeszcze bierzemy sobie którą karkówę?
O, to będzie ostre.
Tak.
To to jest tylko to.
Czarny pieprz.
Nie?
No albo tu kubełek pyszności też jest.
Hmm. Gdzie?
Tu obok.
O, nie wiem.
Wrzuć na ruszt, to może. No. I jeszcze takie fajne zawijane kiełbasy, żeby było tak już typowo jak jest na braju, tak?
Mhm. No tak. Tak wąż. Nie?
No i sałatki jeszcze do tego.
O, może buraki. Mój tata bardzo lubi buraki.
No. Takie?
Tak.
No. No to z burakami bierzemy. No. Dobra, odpalamy z wszystkim. I chciałem, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie e, troszeczkę na temat braja. Bo braai tak naprawdę jest, e, nie jest słowem angielskim, prawda? Afrykańskim jest słowem, ale braai tak naprawdę nie różni się niczym od e, grilla. Jak głośniej będziesz mówiła, to będzie fajnie.
Tak.
No.
Nie, to nie jest... E, e, nie ma różnicy, to jest tylko nasze słów. Tak?
Mhm.
Braai. I każdego zna ten. Nie, nie mówimy innych słów na grill, tylko braai.
Mhm.
Zrobimy braai każdego języka. I to jest bardzo, bardzo śmieszne.
Aha. No. Zresztą też wczoraj żeśmy oglądali film, akurat taki serial z R P A i też śmieszne było to, że jedna osoba mówi po angielsku, druga osoba mówi w afrykansy, no i dla im to nie przeszkadza, prawda? Tym ludziom to nie przeszkadza. Dobra, co tak typowe jest, załóżmy, żeby robić na braju? Czy, to, czy różni się on od polskiego grilla, czy nie?
Tak, no to mamy mięso, tak?
No.
Różne e, mięso. Może być karkówka, może być e, beef, e, wołowina i e, e, kurczak, tak?
Beef, wołowina. Mhm.
I jeszcze dodatkowo zawsze mamy wurst, tak?
Mhm. I to jest też śmieszne, że Linka zawsze mówi wurst. Przecież wurst to nie jest sausage, to jest po angielsku.
Sausage, tak.
A wurst to jest po afrikaans, albo wurszt po niemiecku, tak samo będzie kiełbasa.
No.
Prawda? My tu sobie patrzymy, żeby trochę się zajęło. Za chwilę bierzemy i zagasimy to, żeby tylko... No i tak, podlałem i taka robota. Trzeba będzie po prostu jakoś to zagasić, żeby żar sam był. No dobra. Niech się jakoś trochę ta podpałka wypali. Będziemy myśleli. Bo dorzuciłem jeszcze takie zrębki trochę cebulowe z liściem laurowym. To będzie przy okazji też mogło się na dobrą sprawę wszystko wędzić. Dobra, ale pytanie moje jest takie, czy na przykład jeżeli jest braai u was, to te mięsa są wrzucane na, na grilla, czy po prostu to jest jakoś marynowane, wcześniej przetrzymywane w czymś, przykład?
Zależy na co, co chcesz, tak? To moje taty zawsze to było tak, że marinade, tak?
Mhm.
E, to było piwko albo e, różne bar barbecue sauce, tak?
Mhm. W piwie.
Um,
A u nas bardzo dobrze się fajnie robi golonkę w piwie, marynuje i też można potem ją na grilla wrzucić. To też kiedyś sobie e, zrobimy. Dobra, musi się to jakoś wypalić.
I dodatkowe może być, e, dodatkowo może być takie bułki.
Mhm.
E, ale to jest bardzo afrykańska e, tradycja, że zrobisz bułki, um, ale to na przykład mamy zrobić przedtem, tak, przed, e, że bułki jest na folię i sadzisz to, to jest bardzo, to jest dokładnie i to jest roosterbrood.
Mhm. Mhm. W folii? W takiej metalowej folii wkładacie bułki? Mhm.
Bardzo, bardzo smaczne. Um,
A one z czymś są w środku, czy nie? Czy to są tylko bułki po prostu?
to jest takie bułki. Może być bułki albo chleb.
Mhm.
To należy to, co chcesz.
Mhm.
Um, I tradycja Xhosa Zulu to oni dałaś e, e, taki, mówimy pap, tak?
Mhm.
A to jest e, płatki gotowe, taki, taka płatki białe.
<laughs> Jakie płatki? Z czego płatki?
Tak. E, e, z kukurydzy.
Z czego te płatki? Bo jeszcze, bo ktoś pomyśli, że płatki kukurydziane kupi sobie w sklepie.
Nie, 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 to jest taka specjalne płatki, bardzo jak e, Mielie meal. <laughs>
Aha. Dobra. Zobaczymy. Tym postaramy się przydusić trochę może. Widać jeszcze musi się trochę rozpalić, żeby ten żar był. Ale dobra. I to są te płatki, załóżmy. Natomiast e, gęste?
To jest gęsty, gęsty, gęsty. Tak, zrobić albo z mlekiem, albo z wodą. I jest białe.
Mhm.
I to kiedy ty jesz to, to jest bardzo gęsto. To jest jak um, ziemniaki, y, wiesz.
Mhm. Ale ten, czy braai jest jakąś taką, nie wiem, tradycją rodzinną, kulturową, w sensie takim, że, że bierze się i przykładowo w całym R P A to jest, czy to jest na przykład na zasadzie, że to się tylko w niedzielę robi, czy tak jak dzisiaj na przykład nie mamy niedzieli, to też się jakoś to robi.
To jest bardzo tak, że na weekend, tak? I, ale to jest spotkanie rodziny, spotkanie e, z znajomych i tak dalej. To jest bardzo tak, tradycja jest też, e, mamy bring and braai, tak? To znaczy, że e, na jeden osoby mieszkanie, e, nasz dom, tam będzie grill, braai, tak?
Mhm.
I ty po prostu znosić swoje mięso, jak chcesz i tak dalej.
Mhm.
To zrobimy razem na przykład śniadanie.
Czyli to całe rodziny się spotykają w sumie na przykład na braju.
Tak, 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 tak. To jest bardzo fajna rzecz.
Przydusimy, żeby...
Na przykład na um, Sylwester to zawsze <laughs> pierwszego to wszystko wszyscy zrobić braai. To jest tradycja. Po prostu to jest ciepło, braai, e, pływamy, jeżeli masz basen, bardzo fajnie jest.
Hmm? Hmm? Wtedy jest, wtedy jest to na tej e, zasadzie e, robione. Dobra, za chwileczkę sobie porozmawiamy. Ja postaram się to w międzyczasie przygasić e, i porozmawiamy na temat w ogóle tego, jak się braja robi i e, z czym się w ogóle braja jada. I zawsze można troszeczkę poczuć się jak gdzieś w dżungli, bo za nami bardzo fajna rzeczka, bardzo fajny klimat. Także za chwileczkę wracamy do tematu braja.
Dobra. Jak my tu mamy? Sytuacja opanowana. To sobie wrzucimy karkówkę. Bo u was też się karkówkę wrzuca, nie?
Mhm.
No ale duża. Dodatkowo ciekawy jestem, bo dodałem takie elementy do wędzenia. Ciekawy jestem, co z tego wyjdzie. I niech to sobie dłużej troszkę posiedzi. Z czym u was w ogóle braja się robi? No bo te bułki mówiłaś, nie ma sprawy, ale dodatkowo załóżmy chleb, sos, czy coś takiego, sałatki.
Tak, sałatki, sałatki zawsze e, robimy z ziemniaki, tak? To jest bardzo dziwne, a to jest syte bardzo. Z mayonnaise, tak?
Bardzo fajnie, bo w Niemczech, no.
Mayonnaise i e, no, mm, sól i pieprz, nie? Gotuj, gotujesz swoje ziemniaki e, zawsze albo z makaron salad i, i wiesz, to to jest, e, no to braai jest fajnie, możesz zrobić e, bardzo dużo rzeczy.
Tak jak, tak jak ty mówiłaś u ciebie w domu. Jak był braai, to, jak był braai, to się nic nie jadło. Czekało się na braja, przed brajem, no.
Przed, no.
<coughs> Ale może to i dobra metoda, bo
Bo dużo jedzenia jest, syty będzie i, i dokładnie.
no i potem dzieciaki nie zjedzą, nie? A załóżmy, jeżeli chodzi o mięsa, to chciałbym się zapytać taką rzecz, bo yy, co u was jest tak naprawdę, jeśli chodzi o mięso, najbardziej popularne? Beef?
Beef e, to jest wołowina. Mo możesz, e, to jest cielęcina lamb, tak.
Wołowina, no. Lamb, cielęcina, no.
Um, zrobimy bardzo dużo rzeczy z ten i no to to nie bardzo często jemy kurczak, bo to jest raz na tygodnie może być, tak? Um, ostrygi, tak?
Ostrygi, no.
Mhm. Um, to jest bardzo też popularne i, i bardzo smaczne.
A wieprzowinę na przykład ze świni?
Nie, to jest bardzo rzadko.
No właśnie, ale też ciekawe jest, bo u was też, ale tam muzułmanów za dużo nie ma, no ale wiadomo, że muzułmanie nigdy nie jedzą.
To jest rzadko. Nie, ale to jemy, ale to nie jest tak, że y, często. Nie często. To nie jest tak, że pierwsze rzeczy.
Którą się bierze, to, to ten, wieprzowinę.
Nie, nie. Tak.
No ale świnie się jakoś hoduje chyba u was, czy nie?
Tak, jest, są, są, ale to, to nie jest popularne dla nas bardzo, bo już mamy inne.
Co? Aha. Bardziej załóżmy jakieś, a barany na przykład.
Barana też, sheep też, no, no.
No, barana też. Załóż.
Ryby, to, to jest też, że my jemy dużo ryby też, ryb, nie? Że um, bo cały ocean mamy, bardzo różne rzeczy możesz.
Nie, no tak. Tylko właśnie to jest to, co myśmy rozmawiali kiedyś, że właśnie u was, e, wiadomo, że są ryby morskie, nie? No bo jezior raczej nie ma, nie?
No i na przykład Moje wujek jest bardzo, um, on zrobił snoek e, na braie, ale to on ma specjalny marinade i tak dalej.
Aha.
I to jest tak smaczne.
Jaki snoek?
Snoek jest e, bardzo, <laughs> to jest bardzo specyficzne do R P A też.
No.
Proszę iść do strony i że snoek to jest S N O I K. Możesz też wędzony i e, tak, możesz jeść na e, ten.
Aha, no.
To jest bardzo fajnie. Nie wiem, tak, czy to dokładnie <laughs>
<laughs>
nazywa snoek, no. Um, no, <laughs> i mamy to.
No my nie mamy sałatek ziemniaczanych, ale mamy akurat, żeśmy kupili inne sałatki, bo tak jak mówiłeś, że buraki u was też są.
O, tak, to było bardzo popularne i, i to jest bardzo fajnie też zdrowe, nie?
Fajnie. Jasne.
Mhm. I
Także tak sobie bierze nasza karkówka. Załóżmy, e, troszeczkę musi się tam podwędzić.
tak, i potem no,
Podwędzić i podsmażyć, bo tutaj to ten wkład zrobiliśmy z wędzeniem. Ciekawy jestem, jak to będzie smakowało.
tak, i później to będzie wurst, <laughs> sausage.
Potem będzie wurst, ale to później zrobimy akurat, y, a, z, tak, później kiełbasę będziemy robili tak jak u Linki się zawsze robiło, że się kiełbasę posypywało e, barbecue.
Jest ten, e, tak, tak,
Dobra, nie będziemy was trzymać tutaj e, długo, bo trzeba by siedzieć i ciągle oglądać, aż to się weźmie, upiecze, uwędzi i tak dalej.
tak,
My się tutaj tym zajmiemy, zajmiemy, ale e, za chwilę wrócimy do kwestii właśnie barbecue, kwestii e, kiełbas, e, także sobie o tym troszeczkę porozmawiamy.
tak.
Taka przyjemna natura. No i jeszcze, żeby było śmieszniej, robimy sobie tego braja. Nie zdążyłem, moi drodzy, złapać za kamerę. Patrzymy, a tu taki dosyć duży wąż wyszedł. Także prawda jest taka, że można się troszeczkę poczuć dziko. Może gdzieś jeszcze kolesia zobaczymy. Na razie to widzimy ryby różnej maści. Węża nie, a karkówka sobie z pieprzem zielonym dochodzi do siebie. Także za chwileczkę wrócimy do tematu. Dobra, karkówka już jest ok. Jestem tu? Jestem. Karkówka już jest ok i to jest cały szkopuł tego wszystkiego, moi drodzy, bo u nas tradycyjnie na grillu zaraz dowalono by, moi drodzy, musztardy, keczupu. Natomiast w R P A daj, ja wezmę ten. W R P A nie dodaje się keczupu, nie dodaje się musztardy, dlatego że jest bardzo dużo e, sałatek różnego rodzaju i właśnie może dlatego Ludzie z Afryki dłużej żyją, bo lepiej jedzą, a w zasadzie zdrowie jedzą. Dobra, bierzemy teraz tą, nie?
Tak.
Kiełbachę, czyli tego wursza.
I to
Bierzemy takiego wursza, żeby było śmieszniej. Linka specjalnie wybrała takiego kręconego, jaki jest u nich, bo to <laughs> wygląda tak.
Bo to wygląda tak.
I do tego bierzemy, sypiemy barbecue, no nie? Tu też kłótnia była w sklepie, bo dla mnie barbecue to jest przede wszystkim, moi drodzy, brane i takie wiadomo jak ketchup, nie? Natomiast u Linki barbecue było sypane. Więc zobaczymy, co to z tej...
Bo to jest różnica, nie? Że ja, to ja myślę, to ty myślisz, nie?
No. To są... Inaczej, inaczej się postrzega świat. Inaczej świat się postrzega nawet na grillu, moi drodzy. Kiełbacha maszeruje i robimy kiełbachę. A karkówka z sałatkami i nie potrzeba wtedy, moi drodzy, żadnych ketchupów, żadnych musztard. Dobra, kiełbaska też już doszła, czyli wurszt też już jest. I w ten sposób mamy fajnego braja z południowej Afryki, moi drodzy. Oczywiście próbujcie, bo pogoda jest, myślę, że wtedy, kiedy będzie odtwarzany ten kanał yy, i ten program, będzie bardzo dobra. Natomiast, moi drodzy, jak będziecie mieli jakieś pytania dotyczące R P A, zostawiajcie w komentarzach. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie filmy z kanału, bo dzięki Wam ten kanał się rozbudowuje. Trzymajcie się ciepło.